Baby, esta noche no hay reglas. Rozpalone ciała, klub jak dżungla. Krótka spódniczka w rytmie się buja. Zapach perfum miesza się z dymem.
Drodzy widzowie, powtórka z rozrywki. Tutaj wczoraj byliśmy, przyjechaliśmy ponownie, no ale dzisiaj już, słuchajcie, rzeczy dotarły. Także myślę, wydaje, że to będzie bardzo duża paczka. Raczej nie będziemy w stanie tego zabrać na motorku, więc po prostu trzeba będzie chyba wziąć tuk-tuka i po drodze od razu jechać załadować tą butlę gazem, nie? Nabić ją gazem, bo oni nie mogą transportować butli z gazem. Więc te butle, które się kupuje, która jest w zestawie, ona jest po prostu pusta, nie? Więc trzeba jechać ją nabić. No ale to nie szkodzi, nie? No bo to wiadomo, że trzeba nabić. Tu nabić trzeba, tak samo jak kupujecie gdzieś tam u tych, co pokazywałem wam wcześniej, też trzeba nabić, nie? Two time drive? We take everything here, we see, yeah? If it's too big, then we order tuk-tuk. No, dobra, idę tam mi pomóc, bo to przecież ciężkie jest, nie? Bez przesady. No, a ja zobaczcie, długie spodnie, <laughs> kroksy. No. <laughs> O. No co mi daje dwie butle? Zaraz się okaże, że znowu. Zaraz się okaże, że dwie butle wysłali, a zamiast tego to jest... <laughs> Co tu się dzieje? To jest masakra, nie? Ale ta butla jest, ile to ma kilogramów? 13,3. No to tak jak tamta, co ja miałem na chacie, nie? <clears throat> To żeśmy z taką butlą, to żeśmy, słuchajcie, kurczę, nie pamiętam, ja chyba mamy trochę jeszcze większą tą butlę, nie? To długo, z 4-5 miesięcy tak naprawdę żeśmy gotowali na tej butli, nie? Jednej. No, o tutaj mają takie, widzicie, miejsce, gdzie to wszystko składują, nie? On nie może znaleźć. Dobra, słuchajcie, jak to wszystko już będzie, to wtedy po prostu wam to pokażę. I będziemy zamawiali chyba tuk-tuka, bo no nie weźmiemy tego, gdzie to za duże jest, nie? Jeszcze trzeba jechać to nabić po drodze, bo jak w ogóle się okaże, że mają, bo może zaraz być, że zadzwonili, że mają, a dalej nie mają, nie? Ja nie wiem, co tutaj się dzieje z tymi ludźmi.
Jest, słuchajcie, mamy kuchenkę. <laughs> Rewelacja. Dobra, butla jest. Tu jest cały ten zestaw właśnie, nie? Także to oczywiście zrobimy odpakowywanie w domu jeszcze, jak to tam wygląda, ale no tutaj jest ta kuchenka gazowa, tutaj są te pierdoły tam w gratisie, co dają, nie? Znaczy w gratisie, no to wszystko, wiecie, jest taki zestaw, który się kupuje. Tu jest też, widzę już czajnik do gotowania, także spoko. Do tego jakieś tam, zobaczymy, jakieś garki tutaj są chyba. Tu jakaś patelnia, jakiś wok chyba też jest. Ja już nie pamiętam, bo tam było kilka tych zestawów, a to Pisal wybierała, nie? A wybraliśmy ten zestaw właśnie, żeby miał czajnik, no bo po co mam 50 dolarów płacić za czajnik, jak tak naprawdę za to wszystko, co jest tutaj, zapłaciłem. Pisa, how much was this one? $55? Słuchajcie, 55 dolarów, nie? No to jest przecież cena rewelacja. To tutaj widzieliście 130 za samą butlę i tylko kuchenkę gazową, a tu macie, zobaczcie, jaki jeszcze zestaw, nie? Sam czajnik w sklepie tutaj kosztuje 45 dolarów. Więc no, zarąbisty zestaw za naprawdę dobre pieniądze, nie? Oczywiście zobaczymy, jak dojedziemy, jak to będzie działać. Teraz idziemy nabić butlę, zamawiamy tuk-tuka, no bo tu się nie zabierzemy z tym, nie? Można by to było na dwa razy pojechać, ale to jest szkoda czasu, nie? Zamawiamy tuk-tuka, z tuk-tukiem podjedziemy jeszcze na stację, nabijemy tą butlę gazem od razu. Tutaj w zestawie też powinny być te rury, to wszystko, tak? Mam nadzieję, że to jest kompletne i że będzie, nie? Bo powinny być takie te rury, te reduktory i to wszystko do podłączenia, tak? Dobra, lecimy, nie? Zapraszam Was, żebyście zostawili lajka, komentarz oraz subskrypcję na kanale. Pozdrawiamy. No, tuk-tuk przyjechał, ale coś tam, nie wiem, co tam za jakaś gadka jest. <laughs> A tu coraz więcej ludzi, nie? Widzicie, tutaj ten transport, powiem wam tak, gdyby nie to, że oni zmulili i wysłali, bo nie mieli miejsca, tylko jedną tą butlę, to wczoraj by to było już odebrane, nie?
Alright, at home 250.
Okej, doesn't matter. You take it. Hello.
បងចាំជួយរកកន្លែងដាក់អើយបញ្ចូលហ្គា
Dlatego zawsze lepiej zamawiać przez aplikację już z adresem, nie? Bo tak to was przerobi zawsze na dolara.
Maybe you go to put gas and then you pay.
Yes, but... Okay, so I go with the tuk-tuk.
បងចាំរកកន្លែងអើយ ដាក់ ហ្គាឲ្យ ចុះ
Dobra, jadę tuk-tukiem, to też przynajmniej coś tam nagram innego. To może, Pisa, maybe better you go with the tuk-tuk.
And then when you
You're smaller.
put gas and then you pay.
Yeah, okay, but maybe you go with the tuk-tuk because you're smaller. He knows where the gas station, eh? I go with the moto. Nie no, niech ona jedzie tuk-tukiem, bo ona jest mniejsza, nie? Patrz, patrz, tuk-tuk mu się.
No, ja jadę motorem, nie? Wygodniej. Z tym tuk-tukiem. Dobra, lecimy dalej. No, wyszła taka akcja, że jak zwykle pojechał gdzieś, kurde, i miał jechać na tą stację obok nas, a pojechał gdzieś indziej i hop, hop, przepadł. Strasznie tutaj, nie dogadacie się z nimi, nie? Nie dogadacie się z nimi. Także teraz po prostu pisal, wyślę pieniądze, niech ona tam tą butlę po drodze nabije i wraca do domu, nie? I tam się spotkamy, bo to nie ma sensu. A tu zobaczcie, słuchajcie, jak jest na ulicach dzisiaj bardzo, bardzo busy, nie? Korki straszne, wszędzie jeżdżą. Nie wiem, co to się wydarzyło, że takie dzisiaj tutaj jest poruszenie, ale jest dużo, dużo ludzi. Także słuchajcie, ja zawijam się z powrotem. Tak to jest, słuchajcie, ciężko z nimi się dogadać. Oni nic nie rozumieją, co się mówi. Najlepiej zamawiać wszystko przez te aplikacje, pokazać od razu, gdzie ma jechać, bo to takie, wiecie, ona mu powiedziała tutaj na tą stację zaraz co jest, ja tam jadę, patrzę, nie ma, nie ma go, nie? W ogóle gdzieś chłopa wcięło. Pojechał w ogóle w inną stronę na inną stację, nie? Także teraz nie będę szukał, nie będę jeździł, bo to jest bez sensu, to jest strata czasu. Więc niech po drodze no ona tam nabije to, ja jej wyślę tam pieniądze i po prostu spotkamy się już w domu, bo to jest bez sensu. No nie dogadacie się, no. Mogłem faktycznie ja tym tuk-tukiem jechać, bo... No dobra, nieważne. Życie, słuchajcie, na wysokich obrotach, tak? Życie w Azji. Tutaj, słuchajcie, trzeba zapierdzielać, żeby się wkręcić w ten tłum, bo inaczej to przepadniecie, przepadniecie, nie? Także ja, słuchajcie, jadę, działamy dalej. A tu proszę bardzo, ile ludzi, masakra, co tu się dzieje, co to się dzieje? No, a ja tutaj, słuchajcie, jeszcze przyjechałem, wziąłem właśnie wodę gazowaną. Tutaj mamy Singę i wziąłem taką wielką butlę wody do picia, nie? Bo Pisal pije, więc wziąłem, żeby miała taką wodę do picia i też na tym będziemy jakąś tam kawę, coś gotować, nie? Bo nie wiem, czy ta woda z tej studni się nadaje, ale nawet jak się nadaje, to trzeba to tak, wiecie, stopniowo, nie? Nie od razu, żeby się delikatnie, delikatnie gdzieś tam, wiecie, ten żołądek to wszystko przyzwyczaiło, nie? Ta flora gdzieś tam bakteryjna <laughs> jakaś, słuchajcie, pełno jakichś takich lata muszek, nie? Także dobrze, że mam okulary, bo powiem wam, że jak się jedzie motorem, to jak igiełki, nie? Pach, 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 także jak igiełki i po oczach by się dostało grubo. Dlatego wszędzie, wszędzie imprezy, wszędzie, słuchajcie, coś się dzieje. Centrum jest całe, tak jak w tamtym roku było, nie? Słuchajcie, zakorkowane, nie? Jest całe zakorkowane. Także bardzo, bardzo będzie uciążliwe teraz jeżdżenie po centrum.
Dlatego tym bardziej się cieszę, że mieszkam delikatnie, delikatnie na obrzeżach i jakoś tutaj się jeszcze jeździ, nie? Bo tam w tym centrum to jest tragedia, nie? Ja oczywiście tam będę, tak, żeby nagrać content, ale jak sobie przypomnicie, rok temu tam jak popatrzycie sobie też na te filmy, to przecież były takie korki, że w ogóle się nie szło, nie można było jeździć, nie? Dobra, także słuchajcie, jadę dalej, nie? Mam nadzieję, że tam już Pisal też powoli do domu dociera. No to gdzieś tam w tym samym czasie będziemy. No, także nie wiem, ile tutaj jest tych litrów, ale chyba 10 litrów, nie? 10 litrów. Zobaczymy w domu, ale większych butli już nie ma. To jest chyba 10 litrów, nie? Tak mi się wydaje. Za 5 dolarów, nie? Także litr 50 centów wychodzi, nie? Jak to jest chyba 10 litrów, tak mi się wydaje. Dobra, słuchajcie, ja wróciłem do domu. Oczywiście Pisal nie pojechała po drodze na stację nabić butli, więc teraz za karę pojechała nabijać butle. Bo to tak nie może być, żeby wszystko było gdzieś tam na mojej głowie. Miała proste zadanie, tak? Po to tuk-tuk był wzięty, żeby po drodze pojechała, tu jest co 100 metrów stacja benzynowa, gdzie nabijają. I tak jechali przecież po tej drodze, tak, żeby tu przyjechać. Więc po drodze wystarczyło tylko zatrzymać się i nabić butlę, nie? Dlatego teraz za karę pojechała nabijać butlę, a ja tutaj tak z ciekawości sprawdzam, słuchajcie, to co tutaj przyszło, nie? I zaraz będziemy odpakowywać oczywiście kuchenkę, ale zobaczcie, taki przyszedł, taka przyszła, nie wiem co to jest, jakiś taki garnek, ale to chyba nie jest do gotowania, tylko raczej do może na jakąś sałatkę, nie? Tu jakiś przyszedł jeszcze, zobaczcie, taki wok fajny, nie? Tutaj mamy, nie wiem co to w ogóle jest, chyba jakiś mini grill. Tak, mini grill taki, zobaczcie, też można sobie takie mini grilla zrobić, także fajnie, bo czasami to się na pewno przyda. Co my tu mamy dalej? A, tu jest, tak, to jest właśnie ten mini grill, zobaczcie, taki. I mamy czajnik, nie? Także zobaczymy, słuchajcie, z ciekawości ten czajnik, bo jakie to w ogóle jest jakości, pewnie jakaś tam chińska tandeta, ale mimo wszystko jest to, nie, no normalny czajnik, nie? Zobaczcie, no to taki jak wszędzie tutaj są te czajniki, o. Normalny czajnik, proszę bardzo, elektryczny, słuchajcie. No. Także spoko. I co? No i oczywiście ta kuchenka gazowa. Tutaj jeszcze mamy Reduktor oraz ten wąż do gazu, nie? Także spoko. A tutaj jeszcze mamy, nie wiem co to jest. A, to jakieś takie do lodówki, takie pudełeczka, nie? Takie wiecie, do schowania. O, dwie, o więcej, tam trzy sztuki są, także też spoko, nie? Także słuchajcie, oczywiście sprawdzimy tą kuchenkę, jak ona wygląda, nie? Ale to już za chwilę. Ale 55, słuchajcie, dolarów, nie? Za to wszystko. Z butlą, oczywiście bez gazu, tak? Więc słuchajcie, bardzo, bardzo duża oszczędność, ponieważ mówię, no tutaj jak byłem, oglądałem te kuchenki, tak, no to 130 dolarów za samą kuchenkę plus butlę, nie? I reduktor. A tu macie cały zestaw, do tego jeszcze jest czajnik, który dzisiaj też chciałem kupić, kosztował 45 dolarów w tym, no, Angkor Markecie. No może tam gdzieś lokalnie by się trafiło, może tam za 10-15, nie? Jakiś tam tych, wiecie, tych marketach, ale mimo wszystko, słuchajcie, myślę, że za ten cały zestaw to jest spoko cena. Zobaczymy tą kuchenkę jeszcze, to niby jest japońska, nie? A to jest taka jakość, wiecie, no normalna, no mówię, nikt z tego nie będzie, na tym nie będzie smażył, do smażenia jest ten wok, także luz, nie? Dobra, że ja wróciłem. O, już wróciła? Już? Pisal, już? Ready? No, nie w sosie, nie? Ready? Hello?
Yes.
I'm talking to you. Too hard to say back? Zaraz będziesz się zawijać, pakować. No, ci się nie podoba. Dobra, także my tutaj, słuchajcie, zajmujemy się podłączeniem gazówki i lecimy dalej, nie? No tutaj ta butla z wodą, nie? Ona chyba ma 10 litrów, tak mi się wydaje. Tylko że coś, kurde, coś z niej cieknie, nie? Nie wiem, czy się uszkodziła podczas transportu, czy co. Tu jest kranik i tutaj się wciska i woda leci. To jest chyba 10 litrów, nie? A tu proszę bardzo, kuchenka, japońska jakość. Zobaczcie, jaka fajna, nie? O. Azaka. Azaka Technology of Japan 2026. Także nóweczka, nie? Zobaczcie, jaka fajna, kurde. No. Także zaraz będziemy to podłączać, nie? Zobaczymy, jak to tutaj działa. No to chyba tylko tu się daje. I to się chyba tu daje. I już, nie? Filozofii tu raczej nie ma, no. Także taka kucheneczka. Teraz co to będzie trzeba ten reduktor podłączyć i wężem się da. I to wiecie, fajne, bo to można sobie przenieść na zewnątrz, nie? To nie jest jakiś tam bardzo ciężki, ale nie, no fajna jest, nie? Słuchajcie, ciekawe, czy ma ten taki pstryczek, wiecie, ten taki... Chyba nie ma.
A może i ma, no zobaczymy, nie? Dobra, słuchajcie, my tu się zabieramy dalej do podłączania, ale już kuchnia będzie zaraz tutaj gotowa. Nie trzeba będzie już na grillu tego robić, nie? No i tak tutaj powolutku, powolutku wszystko się zapełnia. Jedyne co brakuje jeszcze to pralkę, ale jak będzie mnie wkurzać, to będzie prać ręcznie, nie? Bo ja rozumiem, że ona jest zmęczona, bo była w szkole i to i tamto, ale troszeczkę powinna tutaj bardziej się wykazywać, nie? A nie wszystko na mojej głowie. Związek polega na tym, że dwie osoby coś tam wnoszą, nie? A nie wszystko na gotowe, no. Także jak będzie mnie wkurzać, to zaraz ją spakuję, dostanie kopa w dupę i będzie następna, nie? <laughs> No ten łazi wszędzie za mną, nie? A ta już zła, <laughs> pisał, że zła jest i mówi, że zaraz chyba psa będzie, że go odda z powrotem, nie? <laughs> Bo pies już za mną łazi cały czas, wiecie, nie za nią, nie? <laughs> No, o, i się, widzicie? Dostała delikatne tutaj, delikatną reprymendę i już za robotę się wzięła, nie? No. Także już tam dłubie, już tam coś już ustawia. Oczywiście to pod moim nadzorem, tak? Bo nie chcę, żeby chata wybuchła, ale niech robi, nie? Także, no co? Wielki test. Butla podłączona. Nie będę, wiecie, tam zapalniczką sprawdzał, czy gaz się ulatnia, bo to <laughs> i tak nic nie da. Myślę, że się nie ulatnia. A jak się ulatnia, no to trudno, to się dobije, nie? Wielki test. <laughs> Ha, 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 działa. Proszę bardzo, działa. I tu mamy regulację płomienia, tak? Także proszę bardzo, kuchenka, słuchajcie, działa. Tym oto sposobem można gotować. Pisal, nice kitchen?
Yeah.
Czajniczek też działa, także go teraz ze dwa razy gdzieś tam, wiecie, rozgrzeję, nie? Żeby tam się po prostu zagotowała ta woda, wyleje, zagotowała ta woda, wyleje i jutro już kawkę sobie zrobię w czajniku. Nie muszę na grillu. <laughs> Także słuchajcie, chwila, chwila teraz relaksu. Bardzo intensywny kolejny dzień. Teraz się rozpadało, ale mi to nie przeszkadza, ponieważ nie jest aż tak gorąco. Ja uwielbiam deszcz, zawsze uwielbiałem deszcz, więc mi to w ogóle nie przeszkadza. Taka ciekawostka. Słuchajcie, te komary to jest masakra, nie? Teraz zaczęło znowu padać, więc ja jestem tak pogryziony, że to się w głowie nie mieści. Zobaczcie na przykład tutaj na moją kostkę, nie? To jest tylko z jednej strony, nie?
Te spreje, które mam, w ogóle, słuchajcie, nie działa to, nie? Teraz w ogóle już chodziłem w długich spodniach. Kupiłem te na komary takie, wiecie, spirale, nie? Które się palą, które powinny to odstraszać. Nic to nie daje, no. Nic to nie daje. Po prostu gryzą, nie? No co zrobicie? Takie życie. Jak nie z jednej strony, to z drugiej coś was będzie chciało ukąsić, nie? <laughs> A tutaj wszystko na was poluje, nie? <laughs> Słuchajcie, akwaria mają się dobrze. Ja teraz troszkę sobie usiądę, wypiję jakieś małe piwko, bo jestem odwodniony. Kupiłem też tą wodę, którą wam pokazywałem. Nie próbowałem jeszcze tej wody, spróbuję już jutro. O, już coś gryzie. Mówię, jakaś, słuchajcie, nie wiem, co to za jakieś takie małe dziwactwa, ale całe powietrze, wszystko jest zaśmiecone tymi jakimiś takimi małymi insektami, nie? Które gdzieś tam teraz chyba, słuchajcie, się rodzą. Także Kambodża, nie? Mówię tutaj, słuchajcie, powiem wam, że to nie jest dla każdego życie, nie? Ja wiem, że na filmach, jak na przykład to się ogląda, to wszystko wygląda tak, wiecie, fajnie, nie? O, sobie gdzieś tam ktoś żyje, coś tam sobie robi. No, dopiero jak przyjedziecie tutaj, powiedzmy, pomieszkacie te pół roku, rok, nie? To jesteście w stanie stwierdzić, czy to jest dla was, czy nie, bo to nie jest łatwy świat do życia, nie? To nie jest łatwy świat do życia. Klimat jest naprawdę, słuchajcie, intensywny. No. Halinka tam coś dalej robi. Pies, słuchajcie, już się bawi, lata jak zwariowany. Miskę sprawdzimy, czy zjadł. No tak mało coś on je, nie? Tak, no tam wygrzebał to mięso, tam jeszcze jest zupka. Mało coś on je, no ale może po prostu go tak nie karmili zbyt dużo. Podejrzewam, że on też, wiecie, jest dopiero co tam od tej matki zabrany. Może, wiecie, no ssał cyca jeszcze, nie? Więc dopiero tak naprawdę się uczy gdzieś tam jeść. Jedno jest pewne, jak wyczuje, słuchajcie, mięso, to jest wariacja, nie? Gdzieś tam ostatnio złapał nóżkę, Pisa tam wyrzuciła z tyłu do worka, taką, wiecie, kurzą łapkę z grilla. I <laughs> słuchajcie, złapał to i tam obgryzał, nie? Także mu to zabrałem, bo nie może. Zobaczymy, jak to będzie z tym psem, nie? Ja wiadomo, że się do tego gdzieś tam przyzwyczajam, ale strasznie, strasznie, strasznie jest to absorbujące, nie? Strasznie jest to absorbujące, powiem wam, że jak człowiek, wiecie, no tu się musi skupić, tam coś robi, tu coś robi, tam coś robi i wszystko na waszej głowie jest, no to jeszcze pies wam pod nogami cały czas będzie teraz leżał, latał za wami każdy krok.
Może i to za dużo, nie? No ale zobaczymy. Zobaczymy. Także zapraszam Was do pozostawienia lajka, komentarza, subskrypcji. Jeżeli podoba Wam się taki content, napiszcie komentarz i będziemy, słuchajcie, nagrywać coraz to ciekawsze filmy. Dużo projektów czeka, będzie się działo.
Tequila, fuego, fuego. Tam nas płonie, nie mów nie, no, no. Tequila, tequila, fuego, fuego. Ciała blisko, coraz więcej tego. Tequila, tequila, fuego, fuego. Pod skórą rytm, a w oczach zielon. Tequila, tequila, fuego, fuego. Mi amor, niech płonie całe niebo.